Pfingstrose. Jestem florystką. Pfingstrose, jak to przetłumaczyć? Pfingsten to jest Pentakost. Po polsku to się mówi Zielone Święta. Po hebrajsku jest Szawuot. Ten kwiat, kochani, nazwany jest Pfingstrosen. Rosen. Widzimy, jak one tracą płatki, a w środku są jakby... Jest taki rodzaj sara, nie mogę go tu pokazać, bo nie był w sprzedaży. Pojechaliśmy kupić z mężem. On, w tamtych różach są takie płomienie ognia. I widzimy, że Pfingst róża, coś się z nią dzieje. Zobaczcie, może zaobserwujemy, jak one same tracą te płatki i widzicie tutaj, kochani, spadło to wszystko. Po co to nagrywam? Bo wiem, że Bóg chce, żebyście to widzieli. One mają płomienie ognia, ale te kwiaty nie stoją długo, tak jak prawdziwe róże. Dostaliśmy tutaj um, prawdziwe róże, siedem róż na naszą rocznicę ślubu, czterdziestą szóstą od naszego syna i synowej, od ich synka. Um, zobaczcie, one jak z daleka to tak nie widać, nie? Nie widać tego, tej różnicy się wtapiają. Jakby prawie się nie, nie, nie miały różnicy od, od róż, żeby się oddzielały. Ale jednak są inne. Róża stoi <laughs> co najmniej dwa tygodnie, dobrze zachowana. Tu są barwy czerwone i siedem cyfra oznacza coś szczególnego. Błogosławieństwo oznacza pokój Boży wejść i wiem, że to jest symbolicznie nam proroczo dane dla naszego małżeństwa, żebyśmy weszli w Boży odpoczynek, to znaczy się w szalom. Bóg odpoczął od swoich dzieł siódmego dnia, prawda? I my musimy odpocząć od gonitwy, od pracy. Może kto nie pracuje, niech nie je. Ale diabeł też to potrafi to skrzywić, więc dlaczego taki, taki dotyk mam dzisiaj? Nie wyrzucę jeszcze ich, bo są przecież wspaniałe i obserwuję, wiecie, kochani, jak one, y, te płomienie wygasają i spadają po prostu na ziemię. Kiedy one spadają na ziemię, my tego nie widzimy, ale w świecie duchowym Jest coś. Pfingsten. Zielone Święta, Pentakost. Jest to symboliczny kwiat, który ma bardzo znaczenie. Ogień zapala wielką rzecz, ale też może szybko zgasnąć. I dlatego miłość może ta, która swego czasu gdzieś zapłonęła, może szybko wygaść. Żyjemy w czasach, że nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, Jeszua HaMashiach zapowiedział, że miłość wielu ostygnie. Nie mogę się oprzeć, żeby tego nie nagrać, kochani. Więc pytam się sama Pana Boga, czy płomienie mojej miłości, czy, czyżby to nawet i w małżeństwie, czy, czy w ogóle wygasają, czy wygasły, czy trzeba nowego, świeżego ognia, żeby, żeby miłość została rozpalona. Ym, Słowo Boże mówi, że bądź gorący albo zimny, bo letniego wypluje. Nie chcę być wypluta z ust Jezusa. Dlatego potrzebuję dzisiaj szczególnego ognia. Ognia na nowo rozpalenia mojego serca ogniem, który przyniesie owoc. Kochani, tutaj obok <laughs> zaraz mamy snopek. Ci, co siali ze łzami, będą nieśli swoje snopy w radości. To jest też symbol, um, symbol żniwa pierwszego, które jest właśnie w Izraelu. Mamy też owoce, powinno być ich dziewięć. Kochani, przyjrzyjmy się jeszcze raz ze spokojem. Może, może Pan Bóg da, że zobaczymy, jak one bez dotyku ludzkiej ręki spadają. Może sekundkę poczekajmy. O, widać taki moment, że no nic się nie dzieje. Nie spadają. One nie spadają teraz. Się za, za, no, na złość mi chyba robią to, no ale nie szkodzi. Dlatego Bogu dziękuję, że Boża miłość nas zmienia, odwraca nas od naszych złości. Odwraca nas od naszych złości. Tak, kochani, tutaj jest Rut ma snopek, a tam my czterdzieści sześć lat temu. I to są piwonie, które, które dwa lata przed ślubem na Zielone Święta w zaręczyny mój mąż przyniósł. Kocham te kwiaty. W naszym narodzie polskim one mają inne znaczenie, ale